Eugeniusz Romer, witam Państwa i zapraszam na Układ Sił na Świecie. Przypominam, że partnerem naszego programu jest wydawnictwo Prześwity. Zachęcam do tego, żeby zapoznać się z ofertą tego wydawnictwa. Wiele można dowiedzieć się z książek, które Państwo tam znajdą. A dziś rozmawiamy o wynikach wyborów do Parlamentu Europejskiego. Moim gościem jest profesor Tomasz Grosse, politolog i europeista z Uniwersytetu Warszawskiego. Witam, panie profesorze.
Witam serdecznie.
Panie profesorze, kiedy nagrywamy tę rozmowę, jest poniedziałek rano, więc jeszcze nie ze wszystkich krajów znamy pełne wyniki, ale w obliczu tego, co już wiemy, jakie są największe różnice w stosunku do mijającej kadencji Parlamentu Europejskiego?
No przede wszystkim możemy powiedzieć, że wygranym i to podwójnym jest Europejska Partia Ludowa. Podwójnym dlatego, że nie tylko jest na pierwszym miejscu, ale również poprawiła swoją ilość miejsc w Parlamencie Europejskim. Też lepiej niż w stosunku do poprzednich wyborów wypadły te największe frakcje eurosceptyczne, czyli Tożsamość i Demokracja oraz Europejscy Konserwatyści i Reformatorzy. Natomiast wyraźnie przegrała frakcja liberalna, czyli tak zwane Renew Europe. Tak jak Europejska Partia Ludowa jest wehikułem polityki niemieckiej, a dokładnie niemieckiej chadecji, tak Renew Europe było wehikułem polityki francuskiej, a dokładnie prezydenta Macrona. No i on dostał, można powiedzieć, duży cios, który wyprowadziła pani Marine Le Pen. To się odbiło rzecz jasna na tej frakcji Renew Europe. Więc liberałowie mocno stracili i straciły też te frakcje zielonych. Więc tak wygląda mniej więcej ten krajobraz po bitwie.
I czy ten krajobraz, rzeczywiście różny, tak jak pan nakreślił, od tego poprzedniego czy mijającego krajobrazu, jednak wpłynie w pana ocenie na zmianę takiego ogólnego kierunku polityki europejskiej, bo jeżeli chodzi o przewodniczącą komisji aktualnej, no to właśnie ona wywodzi się z Europejskiej Partii Ludowej.
Ta, można powiedzieć, koalicja to był sojusz głównie z partią socjalistów. No i wydaje się, że te partie mają podobny procentowo jakby skład, jeżeli chodzi o mandaty w obecnej kadencji, która teraz nastąpi parlamentu. Więc pytanie, czy pana zdaniem Ursula von der Leyen utrzyma się na stanowisku przewodniczącej Komisji Europejskiej?
To wszystko na to wskazuje, że będziemy mieli powtórkę tej samej koalicji, która rządziła do tej pory w Parlamencie Europejskim, czyli ten mainstream, który rządzi od zawsze, od lat 70. ubiegłego wieku. On będzie rządził w dalszym ciągu Parlamentem Europejskim. W tym nowym parlamencie prawdopodobnie koalicję zawrą trzy największe partie właśnie mainstreamu liberalno-lewicowego, czyli Europejska Partia Ludowa, Socjaldemokracja i liberałowie. Oni mają bezpieczną, spokojną większość, patrząc na te pierwsze wyniki. I w związku z tym powinniśmy się spodziewać kontynuacji tego, co było wcześniej. Wprawdzie Europejska Partia Ludowa pod koniec mijającej kadencji no bardzo wyraźnie zaczęła się dystansować od polityki, zwłaszcza klimatycznej, pod wpływem różnego rodzaju nastrojów eurosceptycznych, protestów rolniczych w Brukseli, w innych państwach członkowskich, ale też bardzo wyraźnego poparcia dla alternatywy dla Niemiec. W Niemczech też no, wzrostu poparcia dla Marine Le Pen we Francji. Więc odpowiedzią Europejskiej Partii Ludowej na te wszystkie eurosceptyczne symptomy było przesunięcie się lekko w kierunku konserwatystów, przesunięcie się lekko w kierunku właśnie tych frakcji w gruncie rzeczy eurosceptycznych. I my do dzisiaj nie wiemy, czy to było tylko i wyłącznie na potrzeby kampanii wyborczej, właśnie po to, żeby wygrać te wybory, i to się udało zrobić, czy też ta bardziej eurosceptyczna linia Europejskiej Partii Ludowej będzie kontynuowana po wyborach, bo my musimy pamiętać, że oni tworzą koalicję z socjaldemokracją oraz liberałami, którzy jednak mimo wszystko chcieliby kontynuować poprzednią politykę. I jeśli chodzi o samą panią von der Leyen, to jej szanse są, można by powiedzieć, malejące. I sprawa jest absolutnie otwarta. Pani von der Leyen, pomimo tego, że tutaj jej frakcja zwyciężyła, czyli Europejska Partia Ludowa, absolutnie nie jest pewna kontynuacji, jeśli chodzi o przewodniczenie Komisji Europejskiej, dlatego że ona ma po pierwsze bardzo silną opozycję nawet w Europejskiej Partii Ludowej. Mówi się o przynajmniej 20-20 kilku procent tej frakcji, która będzie głosować przeciwko niej. Jeszcze gorzej to wygląda wśród liberałów i socjaldemokratów. Mówiąc krótko, na dziś ona by nie została wybrana głosami tych trzech frakcji. Zieloni jeszcze bardziej będą niechętni, żeby ją taktycznie popierać, ale jeżeli by chcieli ją poprzeć, no to tylko i wyłącznie w zamian za kontynuację, a nawet zaostrzenie Zielonego Ładu. Natomiast jeśli chodzi o europejskich konserwatystów i reformatorów, to raczej tutaj jest wątpliwe poparcie. To samo jeśli chodzi o tożsamość i demokrację. Czyli mówiąc krótko, pani von der Leyen raczej nie zdobędzie poparcia w nowym Parlamencie Europejskim. A to oznacza, że ta koalicja mainstreamowa, która się prawdopodobnie wykształci w nowym parlamencie, ona będzie musiała szukać nowego kandydata czy kandydatki, ale przede wszystkim ruch jest po stronie państw członkowskich. No i tutaj najwięcej do powiedzenia będą mieli, znaczy przede wszystkim obecny rząd niemiecki, który jest przecież socjaldemokratyczny, jest lewicowy. Więc myślę, że tutaj w gronie państw członkowskich przede wszystkim nastąpi wybór tej osoby.
A czy jest już jakaś giełda nazwisk? Czy są jakieś nazwiska, które pojawiają się na tym stole, z którego będą właśnie wybierane, czy wybierani kandydaci na to stanowisko przewodniczącego, przewodniczącej Komisji Europejskiej?
No, pojawiają się chociażby głosy po stronie rządu niemieckiego, kandydaci, którzy są z ramach, znaczy z tej grupy Zielonych, z tej partii Zielonych, która uczestniczy w koalicji niemieckiej. Tylko że w obliczu tego, że Zieloni niekoniecznie mogą wejść na poziomie samego Parlamentu Europejskiego do tej koalicji, to tutaj wybór szefa Komisji Europejskiej z frakcji Zielonych jest mocno kontrowersyjny. Ale my musimy pamiętać, że to jest dopiero początek tej gry, tej układanki. I tutaj naprawdę możemy spodziewać się różnych zwrotów akcji i ci kandydaci tak naprawdę solidni, ci prawdziwi, najbardziej prawdopodobni, jeśli chodzi o ewentualną schedę po von der Leyen, oni się dopiero pojawią.
Panie profesorze, jakiś czas temu rozmawialiśmy tutaj w tym programie o kwestii paktu migracyjnego, ale także trochę zahaczaliśmy o kwestię zmian traktatowych, które miałyby nastąpić w Unii Europejskiej. No, tak mówiono gdzieś tam w publicystyce, że w mijającej kadencji chciano właśnie przeprowadzić te zmiany traktatowe, ponieważ obawiano się właśnie tego, że powiedzmy partie prawicowe, partie konserwatywne będą miały więcej do powiedzenia w nadchodzącej kadencji i w związku z tym będzie trudniej takie zmiany przeprowadzić. Okazuje się, że no, mimo tego wzrostu i spektakularnych zwycięstw, chociażby we Francji właśnie Zjednoczenia Narodowego, no to jednak, tak jak pan mówi, utrzymana będzie ta mainstreamowa polityka. No i pytanie, czy w ciągu tych 5 lat w pana ocenie możemy się spodziewać, że traktaty zostaną zmienione w kierunku no, podejmowania w zasadzie wszystkich decyzji z paroma wyjątkami, większością kwalifikowaną.
Zdecydowanie możemy się tego spodziewać, dlatego że w tych kolejnych etapach procedury uchwalania nowego traktatu piłeczka jest po stronie przede wszystkim państw członkowskich, a one powinny otworzyć tą procedurę. Znaczy już ona faktycznie rzecz biorąc jest otwarta, ale teraz będzie procedowane to na zasadzie przede wszystkim państw członkowskich, ale też do pewnego stopnia Parlamentu Europejskiego i do pewnego stopnia również parlamentów narodowych. Więc ta procedura będzie zmierzała dalej i ona prawdopodobnie, jeżeli w ogóle mogłaby zostać wywrócona, to tylko na poziomie referendów, czyli ratyfikacji w państwach członkowskich. Ale to jest oczywiście kwestia przynajmniej roku lub 2 lat, a do tej pory raczej te propozycje traktatowe powinny iść dalej.
Czy w Pana ocenie taka zmiana właśnie w kierunku przekazania coraz większych kompetencji pod głosowanie właśnie większością kwalifikowaną, między innymi takich kompetencji jak polityka zagraniczna Unii Europejskiej albo polityka fiskalna, czy Pana zdaniem to jest dobry kierunek z perspektywy Polski?
No w moim przekonaniu my na tych zmianach traktatowych, tych, które uchwalił Parlament Europejski w poprzedniej kadencji, my raczej jako kraj będziemy tracić. Przede wszystkim po raz kolejny te procedury dotyczące głosowania są dla nas niekorzystne, bo one faktycznie będą skutkować tym, że pozycja największych państw, przede wszystkim Francji i Niemiec, wzrośnie, a ta pozycja i tak już nawet dzisiaj jest bardzo silna. I w związku z tym, jeżeli my w kolejnych głosowaniach przechodzimy na głosowanie większością kwalifikowaną, no to niestety faktycznie rzecz biorąc wzmacniamy w tym systemie głosowania Francuzów i Niemców. Niestety naszym kosztem. I teraz tak, jeżeli popatrzymy też na inne zmiany, które są centralizacyjne, no to my musimy popatrzeć na te kolejne polityki z perspektywy różnic interesów, chociażby pomiędzy Polską a Niemcami. No w polityce zagranicznej, w polityce migracyjnej różnice pomiędzy interesami polskimi czy niemieckimi są dość jaskrawe, są oczywiste. No i dotychczasowa praktyka pokazuje, że jeżeli jest taki spór interesów, no to my przegrywamy, tak? My ustępujemy. I to bez względu na to, czy rządzi premier Morawiecki, czy rządzi premier Tusk. Oni zazwyczaj ustępują Niemcom, czy do tej pory ustępowali. Więc w sytuacji jeszcze mniej sprzyjającej pod względem proceduralnym, no to będziemy jakby mieli jeszcze mniejsze szanse na to, żeby przynajmniej w tych procedurach legislacyjnych chronić polskie interesy. Oczywiście zawsze istnieje taka możliwość, że my po prostu wypowiemy implementację skrajnie niekorzystnych regulacji. I to polskie rządy już robiły. Przykładem chociażby jest niestosowanie się do tego mechanizmu pilotażowego relokacji, ale też odmowa stosowania się na przykład do wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Więc w sytuacji, kiedy prawo europejskie, jakkolwiek tworzone, czy przez Trybunał Sprawiedliwości, czy przez tą zwykłą procedurę legislacyjną, czyli Radę i Parlament, my zawsze mamy taką możliwość po prostu poinformowanie naszych partnerów z Unii Europejskiej, instytucji unijnych, że my tego nie będziemy wdrażać. Oczywiście powinniśmy się spodziewać kar finansowych w takiej sytuacji, ale my musimy pamiętać, że my w tej nowej perspektywie finansowej, która wkrótce będzie negocjowana i wkrótce zostanie przyjęta, będziemy na nieco innej pozycji niż do tej pory, czyli będziemy płatnikiem netto, a to zupełnie zmienia kwestię ewentualnych sankcji.
Panie profesorze, chcę jeszcze pana zapytać o właśnie Francję i Niemcy i wysokie wyniki. We Francji nawet zwycięstwo partii prawicowych, konserwatywnych. Niektórzy tu mówią o skrajnej prawicy. Chodzi o Zjednoczenie Narodowe Marine Le Pen i AfD w Niemczech. AfD ma drugi wynik, pokonała nawet partię Olafa Scholza, która rządzi w Niemczech, SPD. No i teraz pytanie, bo można by powiedzieć, że no wielu ludzi pewnie na prawicy w Polsce gdzieś tam cieszy się z takiego obrotu sprawy i pewnie część punktów wspólnych polska prawica ma właśnie z tą prawicą francuską czy prawicą niemiecką, na przykład właśnie być może niechęć do coraz większej centralizacji Unii Europejskiej. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o politykę międzynarodową, chociażby relacje z Rosją, no to tutaj rodzi się pytanie właśnie o różnicę i o to, jaki los czeka Polskę. Pytam dlatego, że jak pan zauważył, no nawet te mainstreamowe partie pod wpływem wzrostu tych partii bardziej skrajnych muszą korygować swoją politykę właśnie w kierunku bardziej konserwatywnym. Więc no widać, że w polityce istnieje konkurencja i teraz no pytanie, czy ta konkurencja właśnie w takich krajach jak Francja i Niemcy wymusi na przykład bardziej spolegliwą politykę wobec Rosji i co to by oznaczało dla Polski.
No ta bardziej spolegliwa polityka wobec Rosji była widoczna na początku przecież tej pełnoskalowej wojny, gdzie myśmy wcale nie mieli jakichś eurosceptyków, jeśli chodzi o rządy w Paryżu i Berlinie, a one miały bardzo spolegliwą politykę wobec Rosji.
W międzyczasie to się oczywiście troszkę zmieniło, przede wszystkim w Paryżu. Prezydent Macron jest osobą, która rzeczywiście w tej chwili no, jest jastrzębiem antymoskiewskim. Zdecydowanie wybija się pod tym względem na tle wszystkich pozostałych państw członkowskich. Myślę, że nawet jeśli chodzi o wschodnią flankę, nie mówiąc już o Niemcach. Więc są pewne zmiany, no ale pozycja prezydenta francuskiego też jest bardzo osłabiona w tej chwili. Przegrał ewidentnie wybory do Parlamentu Europejskiego we Francji. Rozpisał nowe wybory parlamentarne, które zapewne też nie pójdą po jego myśli. Raczej powinniśmy się spodziewać kolejnego sukcesu Marine Le Pen. Więc będziemy mieli jakiś rząd, który będzie albo mniejszościowy, albo to będzie trudna kohabitacja pomiędzy prezydentem a rządem, wyłonionym przez zupełnie inne formacje niż te związane z obecnym prezydentem. Tak czy inaczej, ja nie sądzę, żeby prezydent Macron zasadniczo w tej chwili po raz kolejny dokonał wolty, jeśli chodzi o stosunek do Moskwy. Natomiast alternatywa dla Niemiec no, ma takie zdecydowanie jednak mimo wszystko prorosyjskie podejście. I tutaj raczej oczekiwałbym tego negatywnego z naszego punktu widzenia podejścia po stronie Niemiec niż po stronie rządu czy władz francuskich.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za ten szybki komentarz. Zaraz po wyborach, po wynikach, jak mówiłem, nagrywamy tę rozmowę rano. Jeżeli chodzi o pewnie procenty, to jeszcze może się zmienić to, o czym rozmawialiśmy, ale pewnie generalny kierunek jest właśnie taki. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję również.
Dziękuję także, że Państwo byli z nami. Do zobaczenia.